O, siemanko, z tej strony Słomek. Witam Was w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj czternastego czerwca. No i widzimy się na polu, e, chyba, mam nadzieję, po raz ostatni w pszenicy. E, wyszedłem w sumie e, na zewnątrz, bo dopiero teraz zauważyłem, że jedną dyszę miałem nieprzekręconą po R S M-ie, przejechałem taki kawałek. Uprzednio rozlewałem R S M na kukurydzę. No i jedziemy z trzecim zabiegiem T trzy, ochrona kłosa, już zwieńczenie naszej pracy. Mój ulubiony zabieg w pszenicy, jeśli chodzi o pryskanie, bo już widać ten potencjał plonu, widać tą pszenicę. Tutaj odmiana Apostel, bardzo ładna, wyrównana, obsada, no duża, tak, duża, ale pszenica zdrowa, wysoka, rośnie na dobrej ziemi, tutaj trzecia klasa. To tak, że tak powiem, no już widać, że coś tutaj z tego posypie, coś tam jeszcze wilgoci jest. No i tak to pięknie wygląda. Pokażę wam, mówię, z zewnątrz taki rzut. Wchodzi już rosa, godzina dwudziesta pierwsza. Słońce zaszło. Wbiję się do ciągnika i pokażę wam, jak to wygląda, no, na innej, na innych fragmentach pola, bo wszędzie wygląda tak samo dobrze. Tak samo widać, że to będzie już dobrze. Trzecie klasy, nawet jak już tam przygrzeje i za dużo nie popada, to widać, że to już będzie sypać. No a słabsza ziemia, no jeszcze tej wody będzie musiała dostać. Myślę, że dość sporo. Jedziemy teraz tutaj do końca. Zaraz sobie założę kamerę na głowę i no i pogadam coś jeszcze tutaj wam, czym to dzisiaj lecimy. No i tak, lecimy już, jedziemy w drugą stronę, w tamtą stronę, gdzie zaczynaliśmy, było pod słońce. Jest dzisiaj ze mną też, no, Oliwia, siostra, mówicie, tak? O, tą blondynkę nagraj małą, małą, tak, małą, dużą. E, dobra, nieważne. E, ciecz się widać pięknie niesie, warunki do zabiegu bardzo dobre, e, praktycznie zero wiatru, e, fajna wilgotność powietrza. Już nam wchodzi rosa, przyznam, że to będzie ostatni opryskiwacz e, na dzisiaj. E, no i tak jak mówiłem, jesteśmy na ostatniej prostej, jeśli chodzi o żniwa. Jesteśmy tuż przed żniwami. E, tak naprawdę co został nam miesiąc do żniw, e, kluczowy tutaj okres, no to będą jeszcze te dwa trzy tygodnie, e, gdyby popadało, e, no to będzie super, ale na dobrej ziemi, na trzeciej klasie, gdzie jest ta glina, gdzie jest po prostu dobra ziemia, to myślę, że o plony już nie trzeba się jakoś bardzo bać, no chyba że przyjdą upały po trzydzieści pięć stopni i się to usmaży na pniu. No i tak jak chyba poprzednio już kiedyś mówiłem, że no na samym końcu nie warto tak odpuszczać. Nie warto pominąć tego trzeciego zabiegu. Teraz Chronimy przede wszystkim od fuzarium, od fuzariozy kłosów, żeby te kłosy nie były porażone mykotoksynami. Tak wizualnie mówiąc, żeby kłosy nie zrobiły się różowe, białe, żeby to ziarno mogło się nalać. No też wiadomo jakość, tak? Teraz od kilku lat już na skupach jest jakiś dopuszczalny próg, jeśli chodzi właśnie o fuzarium, o porażenie fuzarium, także ten trzeci zabieg to, no to jest mus, tak, żeby zrobić. No i mówię, do tej pory jechaliśmy takim pakietem, myślę, że premium, tak? Dwa dobre zabiegi, T jeden, T dwa. Jak mówiłem, trzy, cztery liście są zdrowiutkie, zielone. Potencjał jest duży, więc uważam, że jeśli chodzi o ochronę kłosa, również nie warto nam tutaj odpuszczać. No i leci zabieg z takiej górnej półki na kłos. Jest to RevyTop, fungicyd, nowy fungicyd, tak, nowy fungicyd od B A S F-u. Mamy tam dwie substancje aktywne, metkonazol, który wszyscy już znają, no i Revysol, który też już widzieliście, widzieliście, który był w T jedynce i T dwójce. Bardzo dobra substancja, bardzo długo utrzymująca się. No i tak, tak jak mówiłem, przede wszystkim fuzarium, ale nie tylko fuzarium, bo także podtrzymujemy tutaj działanie na mączniaka. Mączniak gdzieś tam też w gęstych plantacjach mało przewiewnych może się pojawiać, warto go podtrzymać. Chociaż w tej fazie jest już naj, jakby najmniej, no już jest mniej groźne, tak jakieś tutaj septoriozy liści, dalej jeszcze septoriozy plew, tak, choroby, choroby kłosa. No i skończywszy na jakichś rdzach, tutaj podtrzymujemy te zdrowe liście. Tak jak mówiłem, no im dłużej ten liść będzie zdrowy, im dłużej ten liść będzie zielony, tym pszenica będzie dłużej budowała masę, no tym będzie osiągała większy plon. Także widzicie, jak to wygląda. Tak jak mówię, no nie ma, nie ma co tutaj oszczędzać, tak, pszenica jest zbyt droga. No jak się nic nie wydarzy, no to to jest plantacja, która rokuje, no nie skłamię, jak powiem, no na dziesięć ton, tak? Tutaj plantacja rokuje na dziesięć ton, oczywiście na dobrej glebie. Tych trzecich klas, no jest troszkę, tak? Jest, jest tam powiedzmy połowa, połowa pszenicy w tym roku jest na bardzo dobrej ziemi, połowa na takich mozaikach, gdzie, gdzie ten plon może być troszkę niższy, jeśli nie popada. Jutro może jakieś burze nadejdą, zobaczymy. No i tak, mamy tutaj pięć atmosfer, jedziemy sobie dziewięć na godzinę. Łan się pięknie kładzie, pięknie Pięknie tutaj nam pyli. Obok pszenica z końca listopada. Kłosa jeszcze nie widać, trzeciego zabiegu jeszcze nie robimy. Właśnie, a propos tego trzeciego zabiegu, tak? Nie możemy sobie pozwolić, jeśli chcemy ochronić pszenicę przeciwko fuzarium, na odwlekanie tego zabiegu, tak? Teraz się zastanawiałem, jechać z zabiegiem, czy nie jechać z zabiegiem. Od piątku idą upały, no fungicydy mogą powodować jakieś tam przypalenia, może powstać efekt nie do końca pożądany, ale mówię, no mamy jeszcze cztery dni, zabieg robimy wieczorem, więc to się tutaj wchłonie. No i też taka tutaj rzecz, gdzieś tam nieraz na rozmowach o rolnictwie ludzie pytają, kiedy jechać z tym zabiegiem, z tym zabiegiem na kłosa, tak? Jeśli pszenica tak zwane kwitnie, tak? Wielu z, wiele osób twierdzi, że pszenica kwitnie w, w momencie, gdy pojawiają się pylniki. To jest błędne myślenie. Pszenica jakby przekwita w środku, w plewce, a gdy wyrzuca pylniki, to jest już po kwitnieniu, po prostu wyrzuca te przekwitnięte, przekwitnięte, tak jak mówiłem, pylniki i to jest już za późno na zrobienie zabiegu ochrony kłosa. Już nie uchronimy skutecznie, już będzie zainfekowane. Mateusz tam wspominał, Kula, że modele chorobotwórcze właśnie teraz pokazują sto procent zagrożenia fuzarium. Tutaj widzieliśmy dołek, na którym na wiosnę stała woda, było naprawdę mokro. No i co tutaj, co tutaj wam więcej powiedzieć? Także mówię, RevyTop, a właśnie nie mówiłem, RevyTop składa się z dwóch środków. Po pół litra daliśmy Sulkiego i litr Simverisu. Mówię, są to dwa środki. Kompleksowo, kłos, liście. No i czekamy na żniwa, tak? Jeszcze teraz pewnie się, pewnie może się pojawić e, mszyca. Skrzypionki odpukać na razie nie widać, e, bo do te dwójki coś tam wrzucałem na skrzypionki, już nie pamiętam. Jeśli się tam mszyca pojawi, wiadomo, że mszyca też nam może wyjeść, tak zwane wyjeść, e, wypić to mleczko, e, to wrzucimy jakiegoś tam pyrimoru, e, zadamy i no i te szkodniki zwalczymy. Widać, no rolnicy tutaj podchodzą mądrze, podchodzą z głową, zobaczcie, wieczorem dopiero wyjeżdżają z zabiegami. W dzień, no co tam, dwadzieścia pięć stopni, dwadzieścia siedem w słońcu, w łanie to jest naprawdę gorąco, bez sensu byłoby robić zabieg. No i dobra, tutaj pogadane, e, pokażę wam jeszcze euforię. Euforia, no może to być euforia, bo, e, bo tutaj czuję, że będzie problem z wyleganiem, e, a euforia jest fajna, niziutka, ładnie weszła regulacja. Także no dobra, e, ciśniemy na drugie pole, powoli ubywa, e, widzimy się za chwilę.
No i tak, lecimy. Ostatnie dwie ścieżki, ostatnie pole. Tutaj odmiana Euforia. E, powiem wam szczerze, że chyba Euforia, e, no ciężko powiedzieć na ten moment e, finalnie, to kombajn zweryfikuje, ale na pewno na duży plus Euforii, że nie jest tak wysoka jak Apostel. Ona się na no dziewięćdziesiąt procent tutaj się nic nie położy. E, no i kłosy są takie bardziej nabite, e, no jakby większe, tak sprawia pozór e, większych. E, trzysta litrów ostatnie cieczy zostało. E, Mam wrażenie, że już mi się dysze rozkalibrowały. To są kurcze dysze po sezonie, bo tak naprawdę tysiące hektarów e, być może e, zabiło je, to takie słowo może nie na miejscu, no zniszczyło je po prostu jeżdżenie, pryskanie na e, zbyt dużym ciśnieniu jak dla tych dysz. E, Będę musiał poszukać jakiegoś kompletu pewnie na przyszły sezon. E, Na przyszły sezon. Do szybszej jazdy, może jakieś dwustrumieniówki, może ktoś coś poleci. Dajcie znać, co tam, co tam macie. Jadę do domu, tankuję się jeszcze raz na buraki, tam jakieś tam sto czterdzieści literków wody, a może jeszcze się z wami połączę raz na burakach i wam pokażę, jak one wyglądają. A tak wygląda Euforia. No, dobra, to tyle. No i tak, udało się jeszcze wjechać w buraki z drugim zabiegiem. dwa kilogramy doktor Green Energy, pół kilograma borowego, do tego kilogram Green buraki. O składzie mówiłem już w poprzednich filmach. Do tego jeszcze trochę krzemu dolałem, może pokrzepić ten cukier. No i taki oto zabieg leci. Rządki się właściwie zeszły. Chwasty czyściutkie, nie ma co tutaj więcej wymagać. Teraz tylko wody i niech rosną. Jest dwudziesta trzecia czterdzieści trzy. Zostały jeszcze dwie działki, w sumie dziewięć hektarów. No i kończymy to pryskanie. Pozdrawiam wszystkich, do zobaczenia w następnym filmie. Na razie, cześć.